Bangkok. Przypomniało mi się, czemu nie przepadam za tym miejscem. Jest tutaj super chaotycznie, ledwo co można oddychać, strasznie dużo ludzi, jest strach, że ciebie okradną. To nie jest miejsce dla mnie. <laughs> Zdecydowanie nie. Jedyne, co jest fajne, to pochodzenie po takich mniejszych uliczkach i popatrzenie, jak ludzie żyją, bo tam piorą, gotują jedzenie, robią takie naturalne rzeczy. I, i może to jest warte zobaczenia, ale jak dla mnie Bangkok to jest jeden dzień, max dwa, żeby zobaczyć jakieś rzeczy, a potem uciekać. Uciekać do Chiang Mai, Pai, na wyspy, gdziekolwiek, tylko nie Bangkok. No i to są takie uliczki typowe w Bangkoku, o których mówiłam, które są urocze. Teraz nikogo nie ma, ale po prostu fajnie jest się zgubić i pochodzić po takich uliczkach. To Sathorn Uniqie Tower to jest wieża, która została opuszczona, niedokończona, więc ma czterdzieści dziewięć pięter i można, no można, nie można na niego wchodzić, no ale my chyba wyjdziemy, o Boże.
Ale można.
Okej, niestety nasze plany są zniszczone, bo wejście po schodach, wejście po schodach tam jest kłódka na to. Niestety ta wieża to trochę nie wypał, bo jest zamknięta na kłódkę. <laughs> Bo podo- podobno to jest tak, że po pierwsze to jest nielegalne tutaj wejść, jak coś, więc nie polecam. Ale po drugie e, jest ona zamknięta na kłódkę i w komentarzach pisali, że ktoś tam ma niby kłódkę e, i no czasami można wejść, czasami nie, więc e, my trafiliśmy na to, że nie można. O Boże. Jesteśmy w parku Lumphini. E, To fajny jest w ogóle ten park, bo jest bardzo spokojny i taki nie czujesz się, jak jesteś, że jesteś w Bangkoku. Jest bardzo cicho, jest dużo miejsc do chodzenia, do biegania, do siedzenia. I fajną y, rzeczą jest to, że tam są takie gigantyczne jaszczurki, chyba tutaj jest. Są, nie wiem, czy to jest jaszczurka, nie wiem, co to jest, jak ktoś wie, to może napisać.
W Lumphini Parku są łódki i rowerki e, i jest super tanie. Pół godziny kosztuje czterdzieści batów, czyli około cztery albo pięć złotych, więc jak chcecie się przejechać po jeziorku, to polecam. Godzina kosztuje osiemdziesiąt, więc no super tanio. Jestem teraz na Pak Khlong Market. To jest taki market z kwiatami. Jest dużo stoisk, gdzie są kwiaty. W Tajlandii się często daje kwiaty mnichom jako takie wyraz szacunku. Więc wszystkie te takie pomarańczowe kwiaty to właśnie to. Jak na ten moment chyba jestem jedynym obcokrajowcem tutaj. Dobrze, że nie wyglądam aż tak różnie jak oni. <laughs> Najlepsza rzecz do spróbowania, tajska herbata z, z miodem i mlekiem sojowym. Pycha. Jak się pokręci wystarczająco długo, to na markecie też można znaleźć owoce i warzywa, bardziej warzywa. dwadzieścia batów, czyli tak dwa pięćdziesiąt, może trzy kosztowało mnie jedna czwarta kilo pomidorków i bardzo dużo <clears throat> pietruszki. Fajnie jest tak po prostu sobie pochodzić i zobaczyć, jak oni naprawdę żyją i pracują. I tutaj nie ma turystów za dużo, więc bardzo takie realistyczne życie to jest. Chatuchak Market, czyli taki gigantyczny market weekendowy, sprzedaje wszystko. Są, jest podzielony na sekcje, jest gigantyczny. Są sekcje ubraniowe, antyki, zabytki, książki, używane ubrania, e, jedzenie. No ogólnie jest tutaj chaos i można wszystko kupić. Polecam się targować. I tak ceny są dosyć niskie, ale jak się będziecie targować, no to będą jeszcze niższe. Dojazd, tak mniej więcej ze Starego Miasta kosztował nas sto pięćdziesiąt. I mm, już po markecie. Ten market jest gigantyczny i po prostu czuję się strasznie zagubionym i no przynajmniej ja tak miałam, że skończyłam, że nic nie kupiłam, po prostu jest za dużo rzeczy i nie wiadomo co wybrać. I w sumie nie wiem, czy dziewczyny też tak miały. Nie wiem, czy chcecie być.
Ja tak miałam.
No, ja też tak miałam.
Potwierdzam.
<laughs> Nie kłamię, no. Więc praktycznie nic nie kupiłyśmy, no ale jak ktoś chce, no to można ubrania, używane, nowe, nie wiem, skarpetki, Jakieś rzeczy, meble, jedzenie.
Było trochę fajnych rzeczy, które nie zawsze były akurat naszymi rozmiarami.
No, też to jest problem, że te w ogóle mam wrażenie, że azjatyckie rozmiary są po prostu mniejsze, yy, więc jest ciężej wybrać. Tak, spędziłyśmy tu około trzy godziny, można mniej, można więcej, zależy co się chce kupować. Fajnie by było wiedzieć, co chcecie kupić, żeby do tego szukać bezpośrednio, bo jak nie wiecie, no tutaj wszystko jest. Nie wiem, polecacie? Myślicie, że warto, czy...
Tak, myślę, że warto.
No, warto zobaczyć.
To jest na pewno zupełnie inny niż, e, niż jakiś bazarek w Polsce,
No tak, niż taki
No, no, no,
zupełnie.
europejski, no jest taki, jest taki klimatyczny i dlatego myślę, że warto zobaczyć.
Tak. Mhm. No, pod tym względem tak. Ale no.
Ja na przykład miałam listę i wszystko praktycznie z niej kupiłam, co chciałam, więc po prostu znajdziesz to, co chcesz tam z
No to jest dobra porada mieć po prostu.
Tak.
reguły, no.
No tak, jak się wie, co się chce, to jest chyba lepiej niż jak nie wiesz i sobie krążysz i no. Jechałyśmy taksówką i moja ulubiona rzecz, rozmawianie z lokalnymi. Ten kierowca umiał mówić po angielsku, o matko. Więc e, trochę z nim porozmawiałyśmy i się dowiedziałam, że w ogóle wcześniej jak byłam, dwa lata temu, to był inny król, raczej on wtedy dosłownie umarł. Teraz jest inny król, który podobno za dużo nic nie robi, ale nie można mówić źle o królu. No ale ten taksówkarz powiedział, że tak mniej robi i że strasznie sytuacja w Tajlandii się pogorszyła. Coraz mniej turystów jest. E, teraz ci turyści już bardziej na przykład do Wietnamu, Kambodży, Lao jeżdżą, więc sytuacja w Tajlandii podobno jest teraz słaba, finansowa. Średnia, minimalna zarobków to jest dziewięć tysięcy batów, a na przykład żeby wynająć apartament w... Żeby wynająć apartament w... w Bangkoku to jest około cztery i pół tysiąca batów. Więc jeżeli zarabiasz minimalną, no to zostaje ci tylko połowa na życie. No myślę, że da się utrzymać, ale bardzo słabo. Płacąc jeszcze za jakieś różne, nie wiem, telefon, transport, takie różne rzeczy. E, co tam jeszcze powiedział? No właśnie o tym królu, że tutaj głównie król decyduje o wszystkim. E, no i w sumie tylko to. Jesteśmy teraz w Wat Pho, tam gdzie jest ten reclining Buddha, czyli taki leżący Buddha. Wstęp kosztuje dwieście pięćdziesiąt batów. Ogólnie tu jest jedna główna świątynia i są cztery takie stożki, <laughs> jak to nazwać, które są pagodami i one są do, to się nazywa pagoda. Świątynia jest tam, gdzie jest Buddha, a pagoda jest tam, gdzie jest e, czci się osobę. I to było na cześć różnych króli, więc są te cztery różne pagody wybudowane.
To po lewej to jest pagoda i tam się czci osoby. To po prawej tam w tyle to jest świątynia i tam się czci Buddę. Bardzo ładna świątynia. Tylko problem jest w tym, że jest super dużo ludzi, więc polecam chyba rano przyjść. Akurat teraz się też coś działo, bo jest nowy rok, więc w ogóle było dużo ludzi. Raczej nowy rok buddyjski. Jest dwa tysiące pięćset sześćdziesiąty trzeci. Nie wiem, nie wiem, co to znaczy i pytałyśmy taksówkarza i niestety nie umiał powiedzieć albo nie zrozumiał, więc no nic. Ale fajna jest ta świątynia, jest to taki duży kompleks, różne są świątynie i pagody. W ogóle ciekawostka, porada, jeżeli ktoś chce, w świątyni Wat Pho jest możliwość masażu. To jest w ogóle szkoła chyba masażu. Masaż kosztuje za godzinę pięćset czterdzieści e, batów. Dla porównania na Khao San Road jest za dwieście pięćdziesiąt, a i tak tam jest zawyżona cena niż na przykład w jakimś Chiang Mai. Świątynia Wat Arun i to została zbudowana jakoś trzysta lat temu. Można sobie pochodzić po świątyni na zewnątrz, ale nie można wchodzić w ogóle do środka. E, ale jest bardzo ładna taka inna architektura niż, niż na przykład e, Grand Palace. Bo są same takie stożki. Niestety nie mamy nikogo, kto nam opowiedział o tym dosyć bardziej. Nie wiem, czy to nie są pagody. Wstęp kosztuje pięćdziesiąt batów. Bardzo ładna jest, ale ja ją chyba bardziej polecam w, zobaczyć z rzeki w, po zachodzie słońca.
La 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 la. Hey, I've got you on my
Jak ktoś by chciał się zrelaksować od tego dobieganego Bangkoku i chodzenia, to znalazłyśmy fajne miejsce. Tak zupełnie przypadkowo, ale jest widok na rzekę i na Wat Arun. Zaraz wam pokażę. I dosyć tanie jest, e, są drinki. No można też zamówić jedzenie i wszystko w sumie jest tanie, ale no drink jest za nie wiem ile, dziesięć złotych, może piętnaście? dwadzieścia pięć, okej. <laughs> Nie no, z alkoholem, ale no można zamówić sobie po prostu wodę za dziesięć i tutaj usiąść. A, a jest bardzo fajne.
You now. Yeah, you're the one that I want. I wanna stay here. I wanna stay here with you. I wanna, I wanna, I wanna stay here with you. La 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 la.
Tutaj jest Grand Palace, tutaj jest Wat Arun i są jakieś inne wysokie budynki, więc super widok, są miejsca do siedzenia.
La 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 I wanna stay here with you. Tell me what you wanna do. Yeah, 'cause I'd do anything. I just wanna be with you. How can you make me feel this way? Don't let me down, down, down. It could be you and I, and I. I want you now, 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 now. Come let me hold you now. I wanna lay in your arms. Come let me love you now.
Jesteśmy w M B K, czyli gigantycznym centrum handlowym, gigantycznym bazarze. Praktycznie ze wszystkim, co sobie można wyobrazić, w postaci bazaru to jest. Ja nie wiem, kto to kupuje. Są buty za, nie wiem, piętnaście dwadzieścia złotych kompletnie z plastiku, czuć ten plastik. No i ogólnie różne takie inne badziewia. Jak ktoś szuka, o, dyfuzory są, jak ktoś szuka dyfuzorów, ubrania, no nie wiem, no nie będę wymieniać, bo to jest wszystko. Jest gigantyczne i ogólnie to ciężko jest coś znaleźć jakościowego. Mój polecany plan zwiedzania to jest rano wstajecie, żeby coś tam sobie pozwiedzać. Po południu, nie wiem, od dwunastej najpóźniej, lepiej wcześniej, idziecie gdzieś, nie wiem, zajęcia Muay Thai, cokolwiek, cokolwiek co jest w środku, nie wiem, masaż, cokolwiek. Albo jak ktoś lubi oglądać galerie handlowe, no to galerie handlowe. I dopiero po siedemnastej, osiemnastej zaczynacie znowu żyć, a wtedy są nocne markety. W ciągu dnia to po prostu w Bangkoku nie ma, po prostu ja idę trzy minuty i jestem już cała spocona. Więc bardzo ciężko będzie wytrzymać w środku dnia w Bangkoku.